Witam serdecznie. Zainspirowany filmem pewnego Rosjanina postanowiłem sam stworzyć swój własny eksperyment, zrobić, przeprowadzić. I to nie jest ściema, ja o tym sobie poczytałem troszeczkę i okazuje się, że to jest prawda. Poza tym sprawą zajęli się też Ator oraz Boxdel, więc raczej na dziewięćdziesiąt procent to nie jest ściema. I na tym też polega nauka, na tym, żeby sprawdzać wszystko i żeby weryfikować pewne rzeczy.
I naukowo to jest sprawdzone i jest to prawda. Kiedy następuje inkrementacja, czyli wstrzykiwanie nasienia, a zgodnie z prawem Keplera, płyn wstrzykiwany uzyskuje duży potencjał elektryczny, więc zaczyna elektryzować komórkę jajową.
Угу.
A dodatkowo zaczyna się elektroliza i między nasieniem ludzkim a komórką jajową jest tyle chemii i napięcia, że pokonuje to bariery mikrofalowego odpychania gametofito-korpuskularnego i dochodzi do zapłodnienia międzygatunkowego.
Так. Ближе. Вот он. Угу.
Po jakimś czasie jednak ta chemia zanika i już zapłodniona komórka orientuje się, że coś jest nie tak i zaczyna dzielić w nieprzewidywalny sposób.
Так, этот гомункул напоминает того, который движется, он жив.
Tak powstaje nowe życie.
Он напоминает того, который брызнул в меня ядом.
Będę tworzył coś namiastkę człowieka właściwie, czyli homunculusa. Postaram się stworzyć homunculusa. Jak wiecie, ja nie za bardzo uznaję religii i tak dalej, więc sprawy moralności w ogóle itp. to gdzieś tam kładę obok, bo to, co ja z nim zrobię później, czy go uśmiercę, czy nie, to to już jest jakby moja wola, moja dobra wola i, i moje prawo przede wszystkim, bo to ja go stworzyłem. I tak jak oni to zrobili, oni inseminowali, tak to się chyba mówi, inseminowali jajo kurze. Ja jednak poczytałem o tym troszeczkę głębiej i to nie jest do końca tak, żeby po prostu wstrzyknąć tę spermę, nasienie po prostu w to jajo. Należy, należy jajo, przede wszystkim, przede wszystkim potrzebne są dwa jaja, bo żeby ten eksperyment miał ręce i nogi, żeby naprawdę coś z tego się wykluło, <laughs> wykluło, znaczy żeby powstało jakieś ży- życie, potrzebne są dwa jaja, które rozbijamy.
To nie jest wcale nowy eksperyment. Już w przedwojennej Pradze Żydzi, żeby bronić swoich interesów, tworzyli golemy. Wystarczyło im potem za sprawą kabały napisać emet na czole i one ożywały, bo emet oznacza życie. A jeżeli chciało się uśmiercić golema, zmazywało się e i zostawało met, co oznaczało metamfetaminę. Homunculus nie składa się z gliny, tylko z jajek, ale ci, którzy próbowali go stworzyć, robią to źle.
Podstawowy błąd, który oni wszyscy popełniali, bo oni tych jaj nie rozbijali, to po pierwsze. Po drugie, jajko musi być na twardo zrobione, jeżeli już jest ugotowane, bo zostaje ten czynnik kurzy, który był w tym jajku, on zostaje w tym momencie wyeliminowany. Jeżeli zostaje wyeliminowany czynnik kurzy, no to wtedy już jesteśmy na po prostu dobrej drodze do tego, ok, jedno jajko, żeby A drugie jajko, drugie jajko może być, drugie jajko może być o, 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 w całości, znaczy nieugotowane. To jajko ugotowane potrzebne jest dla tego hom-, homunculusa, żeby mógł się czymś posilić, żeby nabrał mocy. I teraz uwaga, to jest, to jest nasienie moje, które za was i za wielu będzie wylane, <laughs> haha, że tak powiem, bo trochę się bawię w Boga, więc właściwie y, mogę nawiązać y, do tego słynnego cytatu. Ono już jest troszeczkę rozrzedzone, ja musiałem je rozrzedzić, rozrzedzić z wodą, bo woda jest, jak wiadomo, składnikiem życia i y, tyle chyba wystarczy. Powinno tyle wystarczyć. I teraz co ważne, tutaj proszę, chodź Bartek na chwilę, pokażmy drzwi. Drzwi są ze specjalnej folii, która odbija światło i ciepło i to jest bardzo ważne, bo to jest bardzo ciepły pokój. Należy to do pokoju wsadzić, który ma temperaturę około czterdziestu pięciu stopni. Tutaj jest naprawdę gorąco, więc ja to położę tu. No i pozostaje nam po prostu zamknąć to i czekać kilka dni. Okej. Także widzimy się za kilka dni.
Przez ten tydzień homunculus rośnie w siłę. Jeżeli pokój ma powyżej czterdziestu pięciu stopni Celsjusza, następują procesy chemiczno-fizyczne. Tak samo było z życiem na Ziemi, które powstało w oceanach przy kominach wulkanicznych. Lawa ma też około czterdziestu pięciu stopni Celsjusza i potrafi spalić wodę, ale kiedy pływa w niej zalążek życia, to powstają istoty. Tak właśnie powstały pierwsze organizmy na Ziemi – morskie kapibary.
Witam serdecznie, minął tydzień od naszego eksperymentu. E, nie wiem, absolutnie nie mam bladego pojęcia, co zastanę za tymi drzwiami. Mam nadzieję, że się udało, e, bo to będzie przełom po prostu i w nauce, i na YouTubie, i w ogóle... Ach, jestem podekscytowany, naprawdę. O kurwa. O kurwa. O kurwa mać. Jezus, zobacz, Bartek, zobacz. Jezus! To żyje. Kurwa, za dużo tego jajka dodałem. Pierdolę, uciekajmy, Bartek, to nie jest homunculus! To jest homunculus!
E równa się M C kwadrat.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and fight the night tonight.